Jak pomyślimy sobie o jakiejś wyjątkowo cennej kupie, z pewnością przyjdzie nam do głowy kopi luwak. Kilogram tej wyjątkowej kawy potrafi kosztować nawet $1000. Wiem, że brzmi to absurdalnie, ale uwierzcie mi, że to tanizna w stosunku do innego ekskrementu, który z kolei podbił świat perfum. Tym totalnie nieperfumowo brzmiącym wstępem zapraszam Was do opowieści o bardzo perfumowo pachnącym składniku. Dziś porozmawiamy sobie o szarej ambrze. Cześć perfumomaniacy. Szara ambra to w dzisiejszym świecie perfumowym trochę taki składnik legenda. Z jednej strony chyba każdy z nas kiedyś o niej słyszał, z drugiej czy ktoś tak naprawdę wie, jak ona właściwie pachnie? No właśnie, taka prawdziwa, naturalna szara ambra to jest w dzisiejszych czasach wyjątkowo rzadko spotykany składnik. Wynika to głównie z tego, czym ona właściwie jest i w jaki sposób powstaje. I może od tego w sumie powinniśmy wyjść w dzisiejszym odcinku, aby też trochę lepiej ją zrozumieć. Szarą ambrę znano już w starożytności, używano ją m.in. do kadzideł albo na przykład jako medykament. Znajdowano ją głównie na wybrzeżach, na plażach, tylko do końca nie wiedziano, skąd właściwie ta szara ambra się bierze. Stąd w różnych kulturach pojawiały się na przykład różne podania, legendy na ten temat. W Chinach na przykład podobno wierzono, że szara ambra to ślina smoków, które zostawiły ją wylegując się czasami na plażach. Dopiero gdzieś tak w średniowieczu można znaleźć pierwsze podania, które zaczynają łączyć szarą ambrę z wielorybami, a konkretnie z kaszalotem spermacetowym, bo to właśnie ten gatunek, można powiedzieć, że <laughs> produkuje szarą ambrę. To właśnie w przewodach pokarmowych kaszalotów ta szara ambra się wytwarza. I teraz jak to właściwie działa? Kiedy taki kaszalot zje sobie jakiegoś większego głowonoga, to niektóre ich części, zwłaszcza ten taki twardy dziób przy pysku, nie jest w stanie taki kaszalot strawić, więc żeby nie uszkodzić sobie przewodu pokarmowego, wytwarza się taka woskowata, lepka substancja, która otacza właśnie te resztki, aby mogły one sobie swobodnie przejść przez układ pokarmowy kaszalota. Wtedy taki kaszalot wydala sobie te resztki, no i razem z nią szarą ambrę. Ale czy jest to taka ambra już, jaką byśmy mogli użyć w perfumach? No właśnie nie do końca, bo taka świeżo wydalona ambra nie ma nic wspólnego zupełnie z tym, co chcemy mieć w perfumach. I ma ona ciemny kolor, taką dosyć rzadką strukturę, ale przede wszystkim strasznie cuchnie takim no, rybim odorem, rozkładem, czyli coś, co raczej nie chcielibyśmy mieć w perfumach. Natomiast kiedy ta ambra sobie przez miesiące, czasami nawet lata popływa w morzu, a jest ona lżejsza od wody, więc po prostu unosi się na powierzchni, to w tym czasie ona się utlenia i zmienia się kompletnie jej charakter.
Kolor zmienia się z ciemnego na taki jasno-szarawy, wręcz czasami nawet biały, a zapachowo też pachnie zupełnie inaczej, robi się taka bardzo łagodna, lekko słodkawa. I właśnie to jest ta szara ambra, którą znajdujemy na brzegach i którą perfumiarze tak chętnie wykorzystują. Więc jak słyszycie sobie o tym całym procesie, to wyobrażacie już sobie pewnie, dlaczego ta szara ambra jest aż tak cennym składnikiem. A jeśli mowa o cenie, to 1 gram dobrej jakości ambry potrafi kosztować nawet $200. No i też dlaczego jest tak rzadko spotykana. Ten proces jest w całości naturalny, nie jesteśmy w stanie go kontrolować, nie jesteśmy w stanie go też przyspieszyć. Kiedyś, kiedy był taki boom na szarą ambrę, a nie było jeszcze syntetycznych zamienników, to polowano na kaszaloty i próbowano nawet tą ambrę wydobywać bezpośrednio właśnie z kaszalotów, ale szybko się przekonali, że nie ma to specjalnie sensu, no bo właśnie, żeby ambra nabrała tych cennych właściwości, musi ona swoje odleżeć w tych morskich wodach. I teraz, jeśli sobie weźmiemy taką bryłkę ambry, którą znajdziemy na brzegu, ma ona już te właściwości, no to co właściwie dalej z nią zrobimy, żeby znalazła się w perfumach? Szara ambra akurat bardzo fajnie rozpuszcza się w alkoholu. Nie jest to więc ten składnik, który musimy destylować, robić z niego ekstrakcję. Wystarczy po prostu, że ją sobie sproszkujemy, no i na odpowiednio długi czas włożymy ją sobie do alkoholu, czyli zrobimy tak zwaną tinkturę. Zresztą tinkturę z takiej szarej ambry miałem przyjemność sam przygotowywać kiedyś przy okazji jednego projektu perfumowego i wtedy nawet nagrałem filmik, jak właściwie ją przygotowywałem. Wrzucam Wam tutaj pod filmem w komentarzach link do tego filmiku, a może nawet znajdę gdzieś jeszcze ten plik, to tutaj będą się gdzieś teraz wyświetlały zajawki, jak właściwie ten proces wyglądał. I tutaj mam, słuchajcie, tę moją domowej roboty tinkturę z szarej ambry i jak ona właściwie pachnie. Więc nie jest to jakiś bardzo intensywny zapach. Generalnie, słuchajcie, szara ambra pachnie najintensywniej, kiedy ją sobie stopimy albo podgrzejemy. Istnieje zresztą taki bardzo popularny test na autentyczność szarej ambry, który polega na tym, że bierzemy sobie rozgrzaną igłę i przykładamy ją do takiej surowej bryłki ambry. Jeśli zaczyna się ona topić i wydziela przy tym taki jasny, słodko pachnący dym, to właśnie znak, że mamy do czynienia z prawdziwą ambrą. Natomiast w takiej formie, w jakiej perfumiarze używają jej od wieków, czyli właśnie tinktury, no to ten zapach nie jest szczególnie intensywny. Jeśli mamy do czynienia z taką młodszą ambrą, to ma ona jednocześnie więcej zapachu, ale też ten zapach nie jest jakiś szczególnie przyjemny. Generalnie perfumiarze raczej preferowali zwykle bardziej tą właśnie dłużej leżakującą w morzu ambrę i mimo że miała mniej intensywny zapach, to posiadała inne ciekawe walory. No bo właśnie możecie się zastanawiać, dlaczego właściwie perfumiarze hołubią tak ten jeden składnik, jeśli nie ma on jakiegoś mocnego swojego zapachu.
To dlatego, słuchajcie, że szara ambra ma taki bardzo unikalny efekt na całokształt kompozycji zapachowej. Kompozycja ta sama, kompozycja bez szarej ambry i z szarą ambrą potrafi pachnieć kompletnie inaczej. Nawet jeśli sam zapach szarej ambry albo się w ogóle nie przebija, albo zostaje gdzieś głęboko w tle, to kompozycja nabiera zupełnie nowego charakteru i staje się taka, z jednej strony taka świetlista, ale z drugiej mi się to kojarzy z takim trochę efektem patyny, takiej słodkiej, starej, przybrudzonej trochę patyny, która jest w ogóle bardzo unikalna i myślę, że jeśli ktoś powącha z 2-3 zapachy oparte na naturalnej szarej ambrze, to będzie w stanie już w przyszłości rozróżnić bez problemu, który zapach opiera się na naturalnej ambrze, a który na jej syntetycznej rekreacji. No właśnie, bo jeśli chodzi o użycie w dzisiejszych czasach naturalnej ambry, to z racji tego, jak ona jest niedostępna i jak podaż jej jest uwarunkowana właśnie tym takim naturalnym procesem i tym, że trzeba ją po prostu gdzieś znaleźć, no to najwięksi producenci zrezygnowali prawie całkowicie z wykorzystania tej naturalnej ambry na rzecz różnych syntetycznych odpowiedników. Takim najbardziej znanym, o którym pewnie słyszeliście, jest taka molekuła o nazwie ambroksyd. Bardziej może Wam coś mówi nazwa ambroksat albo Ambrox, to są po prostu jej nazwy handlowe. I to jest taka cząsteczka, której w ogóle zawdzięczamy tą popularną dzisiaj całą taką rodzinę niebieskich zapachów, jak na przykład Dior Sauvage, jak Bleu de Chanel, czy na przykład Dylan Blue. I ta cząsteczka, ona można powiedzieć, że odpowiada trochę za ten taki świetlisty, utrwalający efekt szarej ambry, natomiast też nie daje jakiegoś bardzo wyrazistego zapachu. Mamy też cząsteczki ambrowe o bardziej intensywnym zapachu, jak na przykład ambrinol, który sam w sobie może ma więcej zapachu, trochę właśnie takiego zbliżonego do takiej trochę młodszej, gorszej jakości szarej ambry, ale też wszystkie te składniki mają to do siebie, że żaden z nich nie potrafi zaimitować tej takiej kompleksowej, bardzo takiej unikalnej aury, którą naturalna szara ambra nadaje. No to teraz możecie się zastanawiać, czy w ogóle jest miejsce na rynku na tą naturalną szarą ambrę. Czy my jesteśmy w stanie znaleźć gdzieś perfumy, które rzeczywiście bazują na naturalnej tinkturze z ambry. Najłatwiej, słuchajcie, znaleźć ją wśród takich marek, które wypuszczają krótsze, bardziej limitowane serie, no bo one nie muszą się martwić o dostępność takiej ambry na rynku. Mogą sobie pozwolić, żeby wypuścić na przykład jednorazową serię perfum bazującą na takiej naturalnej ambrze. I tak jest na przykład w przypadku dobrze już Wam znanej, bo opowiadałem o niej nieraz, marki Areej Le Doré, która na przykład wypuściła Atlantic Ambergris. I Atlantic Ambergris to jest właśnie taki orientalny, lekko retro szypr, oparty właśnie Na naturalnej szarej ambrze i bardzo tutaj mocno właśnie czuć ten taki efekt patyny, takiej wręcz antyczności, którą ona nadaje. Minus jest taki, że te perfumy niestety się już wyprzedały, ale słuchajcie, jestem pewien, że Adam będzie robił jeszcze kolejne reedycje tego zapachu, bo jest to jeden z jego takich, można powiedzieć, bestsellerów. Natomiast rzeczy, które są łatwiej dostępne na rynku, to mamy na przykład markę, o której też kiedyś Wam opowiadałem, Abdessalam, u którego w portfolio znajdziemy w sumie kilka kompozycji opartej na szarej ambrze. Mi się dobrze kojarzy zwłaszcza Il Giglio di Firenze, ale też u Abdessalam możemy kupić samą tinkturę z szarej ambry i to mi się w ogóle wydaje przegenialny pomysł, jak w ogóle przekonać się, jak ta szara ambra sama w sobie pachnie. Zwłaszcza że na rynku jest bardzo dużo fałszerstw, więc generalnie nie polecam szukać i kupować tinkturę, czy w dodatku bryłki szarej ambry prosto z rynku, z niewiadomych źródeł, bo łatwo się naciąć. Niedawno też do mnie wpadły te perfumy, to jest Ambre Supreme od Les Indemodables, o tej marce też Wam wspominałem. I tutaj z kolei możemy bardzo dobrze poczuć tą taką świetlistą stronę, którą nadaje właśnie tinktura z szarej ambry. Te perfumy są bardzo takie radosne, bardzo też klasyczne w wyrazie, trochę mają taki koloński vibe, więc generalnie bardzo fajne na tą obecną porę roku. Ale też perfumiarz, który stworzył tą kompozycję, Antoine Lai, przygotował dla innej marki, Eris Parfums, kompozycję M albo TXXXX, chyba tak, chyba dobrze zapamiętałem. I tam też użył właśnie naturalnej szarej ambry. Co prawda tam w tej kompozycji mniej jakoś czuję efekt, ten taki unikalny vibe, który ta szara ambra nadaje, ale też jest to bardzo ciekawa kompozycja, myślę, że jak najbardziej godna testów. Z ciekawostek mogę Wam jeszcze zdradzić, że w tym roku Guerlain wypuścił taką kompozycję Ambre Samar, w której producent deklaruje użycie naturalnej tinktury z ambry. Ile jej tam jest i czy ma jakiś realny wpływ na kompozycję, ciężko mi powiedzieć, bo jeszcze nie wąchałem, ale może ktoś z Was już wąchał, jeśli tak, dajcie proszę znać w komentarzach, czy jest to ciekawa kompozycja, bo sam jestem ciekaw, czy warto przetestować. Jak więc widzicie, mimo że szara ambra jest rzadko spotykanym składnikiem i bardzo kosztownym, to nie jest też tak, że w ogóle na rynku nie znajdziemy perfum opartych na naturalnej ambrze. I myślę, że jak najbardziej jest warto szukać tego typu perełek, bo szara ambra zapewnia kompozycji bardzo taki unikalny i całościowy efekt, który nie znajdziemy w innych perfumach zbudowany przez inne składniki. Na zakończenie, słuchajcie, został nam jeszcze jeden temat, na który myślę, że część z Was w ogóle <laughs> czeka do końca odcinka, mianowicie rozstrzygnięcie naszego konkursu. Nadesłaliście mnóstwo fantastycznych pomysłów na swoje własne kolońskie. Jak przeczytałem niektóre z nich, to wręcz miałem ochotę przysiąść przy organach i zacząć je odtwarzać.
Zwłaszcza chyba przykuł moją uwagę opis Ewa Wojtczak 5989. Naprawdę super pomysł i chciałbym, Ewa, aby właśnie to do Ciebie trafił flakonik tej naszej kolońskiej, którą robiliśmy w poprzednim odcinku. Wrzucam w opisie pod filmem kontakt do mnie, mail, odezwij się proszę, podaj adres do wysyłki i w tygodniu wyślę do Ciebie flakonik. A Wam wszystkim dziękuję serdecznie za aktywność i pokazuje mi to, że chyba musimy bardziej regularnie tego typu konkursy przygotowywać. Dajcie mi znać, czy jesteście za. Dzięki Wam serdecznie za dziś. Widzimy się niebawem z kolejnymi perfumowymi tematami. Na razie.